Karolina, czy ty lubisz dobra luksusowe?
Słuchaj, no któż ich nie lubi? Oczywiście, że czasami lubię, aczkolwiek ja tak tylko je kąsam delikatnie. Tak tylko sobie je czasami tak liznę.
A masz na przykład jakieś takie swoje ulubione rzeczy, w które inwestujesz pieniądze?
Wiesz co, to jest niesamowite, bo kiedyś nienawidziłam torebek, a od jakiegoś czasu przez moją przyjaciółkę, która mówi: Karolina, ty musisz mieć w szafie fajne, dobre torebki. Ja mówię, co to znaczy muszę? Ona, no musisz, bo to dopełnia całą stylizację. Czasami ubierzesz coś z sieciówki, a ubierzesz dobrą torebkę i wyglądasz petarda. I miała rację i rzeczywiście kilka takich torebek mam, ale ja nie wariuję na tym punkcie, wiesz? Lubię sobie czasami kupić coś fajnego, drogiego, ale to jest jakby tylko tak, wiesz, takie docenienie mojej pracy, że na to zasłużyłam, że sobie to wypracowałam i lubię te marki, no.
Okej, to jaka jest maksymalna kwota, jaką byłabyś w stanie wydać na torebkę?
Wiesz co, na pewno nie wydałabym na przykład, nie wiem, 40 tysięcy złotych, naprawdę. Ale tak, no dobra, Jezus, nie, no, nie chcę o tym mówić, bo wiesz jak to później. Nie, bo, ale na pewno no, 40 tysięcy bym na torebkę nie wydała.
Oczywiście, że tak.
I tu stawiamy kropkę.
Tak, tak, stawiamy kropkę.
Okej, bo ja w takim razie muszę się ciebie zapytać, ile jesteś w stanie najwięcej wydać na torebkę? Czy jest na przykład jakaś taka górna granica, której byś nigdy nie przekroczyła?
Myślę, że maksymalnie 10 tysięcy. Więcej raczej bym nie wydała.
Ale poczekaj, mówimy o 10 tysiącach złotych.
Tak.
A czy to jest na przykład tak, że jak upatrzysz sobie jakiś model, to od razu kupujesz, czy jednak myślisz na ten temat, rozmyślasz?
Tak, zastanawiam się. To nie jest takie, że idę i kupuję, tylko muszę się z tym przespać. Ale tak jest z każdą rzeczą. Nawet taką, jak gdzieś w sieciówce zobaczę. Zawsze lubię sobie pomyśleć, czy będzie mi to pasować do stylówki, jak sobie to ułożyć, więc tak to wygląda.
Lubię, tak. <laughs>
A czy na przykład traktujesz to jako taką inwestycję na przyszłość?
To znaczy nie, akurat jesteśmy w takim momencie naszego życia z Tomkiem, że inwestujemy pieniądze przede wszystkim w naszą firmę, w nasz biznes, bo nie każdy wie, że oprócz tego, że jestem influencerem, to jak zaczynałam tą karierę w internecie, to Tomek budował swoją firmę, fulfillment, czyli magazynowanie i wysyłkę sklepów internetowych. I głównie inwestujemy właśnie w tą działalność, bo to jest firma, która działa i będzie działać długofalowo. Inwestujemy przede wszystkim też w siebie, w jakieś kursy, wiesz, w szkolenia i w złoto.